Cześć, witajcie z tej strony Arhenox, a ze mną jest...
Siemanko, z tej strony Papa Smurf.
Tak jest. I gramy sobie dzisiaj w Payday dwa. Czas na wypłatę, hehe.
A no dokładnie.
Wzięliśmy pierwszą losową i myślimy, że przejdziemy sobie tak dwie.
Później coś bardziej cichego.
Tak, tutaj, tutaj spróbujemy, to jest ochroniarz? Nie. Spróbujemy na cicho, ale pewnie nie wyjdzie.
Ale tutaj się da na cicho wejść.
W tej drugiej spróbujemy na cicho, też nie wyjdzie.
Tutaj się da na cicho, tylko właśnie ci cywile tutaj chodzą i...
Ale w ogóle... A, ale to trzeba tu i tak maskę już założyć mieć.
No właśnie, i ta babka mnie tu denerwuje, bo tutaj stoi.
Czemu facet <laughs> przeszedł przez transformator, czy jak to coś się nazywa?
Dobra, ja idę ogarnąć tą kamerę.
Okidoki. To jest ochroniarz, czy co to jest?
Nie wiem. Z zewnątrz chyba nie ma. Albo jestem ślepy, jak zwykle w tej grze.
Shadowplay mi zasłania, ile mamy nagrania. <laughs> Nawet rymują, świetnie. A, czekaj, czekaj, czekaj! Ta gra jest sprytna, minuta dwadzieścia pokazuje, ile dramy. <laughs> To okej, to mniej więcej się doliczy parę minut w lobby i będziemy mieli nagranie. Ty, ale tu, tu coś można w tym sklepie ukraść?
Nie, z zewnątrz nie widzę żadnych kamer, więc tutaj chyba będzie można.
Ej, fa, fa, Falcogini tutaj sprzedają, nie?
Tylko chodź tutaj do mnie i będziesz, ja tutaj zakładam machę, kominiarkę i idę na robotę.
Ale tu, co, czekaj, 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 bo te falk... Ale tu są takie ładne auta. To jest ładny chociaż ten kolor. A to jest chyba samo.
Ja tutaj już działam.
To jest samo?
Chodź no tutaj do mnie, bo ja tutaj drzwi otwieram w masce, więc to raczej normalny widok dla ludzi nie jest.
Czekaj, bo patrzę, czy to jest to samo auto. Nie, wygląda in, inne auto, lol. A ten, ten, ten też kolor.
Chodź no tutaj, typie.
Dobra, lecę, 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 lecę. Co ty tam otwierasz?
Drzwi.
To nie jest dla nich podejrzane? A fuck, czekaj, bo ja wlezłem do samego tego banku, czy sklepu, czy co tu jest. Co jest za poziom trudności? Co ty walisz? No już.
Can't hear you too well, but uh, I'd love a pizza.
A to tu się da na te pagery odpowiadać, a to zmienia postać rzeczy.
Dobra, ja go zapakuję do torby.
<laughs> Co to było?
E, dobra, tutaj nie.
Jak on się tam zmieścił?
Dobra, e, tutaj jest jedna kamera.
Ale ja, <laughs> jak on... Spójrz, spójrz, jak on się...
Tradycyjnie jeden strażnik przy wejściu. Trzeba będzie uważać.
Jak on się tam zmieścił? Tam się kurczak nie zmieścił. Dobra, ja drilluję, aha, nie możemy.
Daj, ja wydrilluję to.
Dobra, zakładam maskę, chrzanić to. Albo, albo być jeszcze incognito.
Dobra, pytanie jest tylko...
To ja mam zostać incognito, czy...
Dobra, wyjdź tutaj i sprawdź, czy dalej ten cywil tam stoi.
Ten cyw cywilka. Stara cywilka tu jedna stoi, tak?
Jezu, jeden tu idzie. Dobra, to się na razie to chowam.
Czekaj, wiesz co, ja wejdę do środka.
Powiedz, kiedy ten typ przejdzie, bo ja bym chciał tam wejść.
Czekaj, ja, ja, ja na chwilę wejdę do środka, zobaczę, gdzie są kamery. Jedna, druga prawa, przód, przód nie ma.
Znaczy ja... Tutaj masz wszystkie kamery, możesz sobie zobaczyć.
Wykryli mnie! Fuck!
Bez jaj.
No, skubany. Czemu mnie na takie blisko wykrył? Dobra, wbijaj, nie ma, nie ma jaj. Trzeba roz, rozwalić.
Czyli co, od razu na strzał?
No, na ostro, bo już mnie i tak wykryli.
Po cichu się nie udało niestety.
Suspicious activity! To było lipa, bo tylko troszeczkę się zbliżyłem do ochroniarza. Nie aż tak. A nawet nie było żadnego ostrzeżenia. Na glebę. Na glebę. Padaj, Ruscy wbijają!
Ej, ale...
Gleba wszyscy! Gleba wszyscy! Nie, to nie. Leżysz, nie wstawaj nawet. Ich się powinno dać ogłuszać.
Drill e, zrób, napraw drill.
Czekaj, bo ja już jestem... Aha, dobra, ty tu jesteś. Dobra, to idź tam patrzeć. Policja przyjeżdża, fuck.
Drill napraw.
Już naprawiam.
Dobra. Ja tutaj przychodzę.
Teraz trochę szkoda, że te drzwi są otwarte z zewnątrz, bo będą łatwo tu mogli nam wbić.
Tak by tamtędy pewnie wbili po prostu.
Co jest? Ja się sam naprawił, lol. Nie, nie ukończyłem tego procesu naprawienia i, i się naprawił.
Dobra, zacznij napad.
Jestem tu już u góry, jestem tu już u góry.
Powiem. Rabuj tam. Ja kamery poniszczę, nie wiem po co.
Co mam rabować? Ja tu jestem z tobą. Aha, ja mam ten rabować, dobra. Eee, F. Gliny mnie już tutaj. Nie wiem jeszcze skąd, ale... Jak cywil! Nie! osiem tysięcy.
Masz jakąś kartę może?
Fuck.
Nie, nie podniosłeś. Gdzieś tu karta musi być.
Skubany cywil. No won na ziemię albo won! Jezu, typy. Przecież ja całą kasę utracę za chwilę. A nie, wszyscy na niebiesko ubrali się dzisiaj. Co to, dzień smerfów?
Te, jakich smerfów? Smerf to tu jest tylko jeden.
<laughs> No to chyba smerfetkę zawołałeś, czy cokolwiek. Wow, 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 wow. Uwaga, tu jest typ. Dobra, z zewnątrz trochę oczyściłem. Wow. Fuck, lewa. Co do mnie z tamtej strony strzela?
Dobra, ja tu kradnę.
Ja też próbuję, ale tu się... Skąd strzelają?
Cywila przez przypadek zabiłem, ale okej.
Fuck, znowu mniej tas. Nic. Wow! Tu też jest typek. Fuck. Ej, amma w ogóle nie mam. Już mi całe...
Z karabinu strzelałeś?
No, już mi całe poszło. Dobra, z zewnątrz czysty. Za chwilę padnę, więc ja już tutaj tak bliżej was się trzymam. Trzeba mi będzie dźwignąć.
Ty rozwalaj te szybkie, ja będę to rabował.
No ja tu, ja tu właśnie ty za ścianą, byleby mi ktoś... Fuck, skąd? No, no padłem. Skąd obrywam? Tutaj. Giń. Oni tam z góry, z góry, z góry ich tu wbija.
Ratuje cię jeden bot, czy nie?
Super. A nie wiem, ktoś mnie uratował. Nie wiem, czy to ty, czy bot. Ktoś mnie uratował.
Najważniejsze, żeby tu pilnować toreb.
Dobra, mam. Mam, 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 mam. Tu też rzuciłem kolejną.
Nie, nie bawimy się, bierzemy jak najszybciej i wypadamy. Ja idę, ja lecę na górę. Fuck. Kompletnie brak tej amunicji. Tu się drzwi nie da zamykać, to jest problem. To ja tu na górze siedzę. Czy tutaj może jest coś ciekawego? Tu już widzę. Dobra. Co tak cicho?
Rabuj też.
Co tak cicho u ciebie? <laughs> Nie żyjesz czy co?
Nie no, ja żyję, ale...
Weź, aha.
Wyrabuj coś.
No nie, bo właśnie nie widziałem tego, że tu są.
That's our van coming back.
Dobra, van już jest.
Dobra, safe otwarty.
Dobra, to super, bo akurat van przyjeżdża.
tysiąc dziewięćset, no tyle co nic.
No, lipa totalna, dobra. To już więcej się z tego tu zbierało.
O wiele więcej.
Dobra, nie. Nie, dobra, bierzemy torbę i spadamy, bo nie ma sensu. Gdzie jest ten głupi van? Fuck! Tyły czyste?
Tędy dawaj. Tędy, tędy. Bartek.
Gdzie tu? Aha! Tam jest to autko. Ja, aha. A to to faktycznie, to, to łatwiejsza robota. Piękny ślizg torby. Typa bierzemy ze sobą?
Nie, nie musimy w sumie.
<laughs> Wezmę go. Na, na pamiątkę. Wow!
Wiesz co to?
Fuck! Ich tu więcej. Tu bani. Dobra, typa biorę ze sobą. Kryjcie. Fuck! Dobra. Co to było? Ej, nie, no i co? Ale lipa. <laughs> Trudno.
A wiesz co, jeszcze idę zobaczyć, czy tutaj czegoś...
Ej, ej, padłem. Ja nie wiem, czy to teraz dobry momencie idziesz zobaczyć. Tu smoki lecą. Dobra, dobra, bierzemy, no. Okidoki.
No to już chyba będzie troszkę za krótko.
Tak, był bałagan, zgadzam się. Instant cash. Och, ile dla nas? O! Ty, ale ile kasy dla nas?
osiemdziesiąt.
No kupa!
Nawet, nawet.
W porównaniu z tymi poprzednimi to trzy i trochę hajsów. Dobra. Oj, od razu mi Leveler dla mnie wbił, dobra.
A expa dla mnie trochę mało wyszło.
Bum.
Zobaczymy, co mi wypadnie.
No a mi? Eee!
Liczę, tobie kasa.
Ja mam kasa, nie?
O, tłumik, wow.
Dobra, czekaj, ja sobie inventory wbiję, secondary. Sobie kupię tłumik do tej, do pistoletu. Się przyda. Yy, się przyda. No jest. Nie, dobra, bierz. A sobie tą maskę spróbuję zedytować, czy już mnie stać. Mm, choose material. Tak, color. Selected. A dlaczego mi nie... Na tej jednej masce, co mam, nie, nie wybiera mi koloru?
Nie wiem dlaczego.
Powinno być na podglądzie już zmienić się kolor, nie?
Tak.
No właśnie, a mi tu ten... Bo to jest ta maska społeczności, może dlatego, może na nich nie idzie.
Nie, można, można. Czekaj, e, na której ty to masz? Czekaj.
No na tej hokejowej.
Poczekaj, tak. Preview mask. Musisz dwa razy kliknąć na...
No klikam, ale nic mi się nie dzieje. Nie, dobra, nie płacę, zapłacę i będzie lipa. Za, za darmo wydam. Co tu jeszcze coś sobie do tołacza kupić? Yy... Nie stać mnie, nie stać.
Co, to to dzielisz na dwa odcinki, czy na jednym wszystko będzie?
Nie, no nie jedziemy. Ile? dwadzieścia minut nawet nie ma to akurat.
To co, nowy kontrakt wyszukamy.
No.
Spróbujemy ten, co przed chwilą.
Czekaj, jeszcze skilla tylko sobie walnę, walnę sobie to noszenie, nie? Oppressor, yy...
Dobra, spróbujemy to na normalu, co po-, próbowaliśmy po cichu zrobić, może nam wyjdzie. No, troszkę wpadkę zaliczyliśmy ze strażnikiem.
Dobra.
Coś robiłeś?
No, no, kupowałem, ale już zdążyłem. Nie ma problemu.
I ten piękny loading teraz. Masz wykrywalność większą, nie wiem czemu. Poprzez karabin pewnie.
Faktycznie, dwadzieścia sześć. E, bo tłumik sobie kupiłem do tego pistoletu.
Do pistoletu? O, to super. Dobra, to działamy.
I co to jest? Bo Red... Patrz, patrz, patrz. Czemu Red Spider jest na żółto zaznaczony?
E, gdzie?
E, Red Spider, nie te obrazki.
No.
I Red Spider ma taką żółtą tą. Co myśmy tu już znaleźli, czy o co chodzi?
No możliwe, bo ja to przecież znalazłem wtedy.
Bo jeden jest właśnie z plasterkiem, dobra, chrzan z tym.
No możliwe, że po prostu myśmy to znaleźli już. Wcześniej mogliśmy też mieć już Blue Eagle, a...
Pasta termalna, co tam?
Dobra, a co tutaj jeszcze jest?
Nie wiem, na co mi to. Na co ja to kupiłem?
A tutaj można w ogóle sobie odblokować y, podpowiedzi, takie jakby, nie?
No ja sobie kupiłem pastę termalną, nie wiem na co.
Aha, dobra, ja już wiem po co. Yy, zipline. O, zipline'a kupimy sobie. To już będzie ułatwione. Yy, random place to slow load.
Kupimy wszystko, ja już kupię wszystko.
No to kupuj, bo u mnie...
Śmietnik można przeskoczyć, tak?
Ale nie mam zdolności body bags, nie mam zdolności czysz, czy czyszczacza.
Dobra, ready. No to próbujemy. Musimy dać radę.
Ech. A jak tu, tu, tu jak jest alarm, to tu nie ma szans, nie?
Dobra, to jest ta pasta chyba, nie?
E, pewnie tak.
Dobra. Ja też wziąłem pastę w razie czego. Ty też masz.
Nie wiem, na co ona się nam niby ma przydać, ale okej.
E, ja, ja wiem, do krat, wiesz, żeby e, kanałami przejść tam.
Uff.
E, tak.
Pasta termalna. <laughs> Na co?
Patrzysz.
Termoprzewodząca. Dobra. Tu był typek, nie?
Wiecie co, nie będziemy ich chyba zabijać.
Gdzie ty w ogóle polazłeś? Czemu, czemu z dachu zlazłeś?
Gdzie? Na dół, na dół, na dół, na dół.
A po co tam na dach właziłeś?
Sprawdzić, wiesz, ale to jednak ten, ta linka nie będzie w tej stronie, tylko do łodzi szła. Będziemy mogli na łódkę dać. E, dziwne, tego strażnika nie ma. Co, o, jest w innym miejscu.
No fuck! Ich jest dwóch. Trzech. Trzech widzę tak na oko. Dobra.
Dobra, co my tutaj mamy? Zobaczymy tutaj jeszcze, co się dzieje.
Uff. No jest skrzypiące krzesło, znowu mi żyć nie daje.
Może to będzie lepsza sytuacja, bo nie będzie tego strażnika.
A możliwe.
Chociaż wątpię w to.
<laughs> Tam, tam był, to też coś to wątpię, czekaj.
E, nie ma.
O! Czekaj, chyba, chyba, że dopiero przyjdzie.
Postęp. Co wątpię.
Tam jest linka, już widzę.
Tak, to jest linka. Tutaj mamy chyba wolno.
To co, włamywa, włamać się? Otworzycie?
Wiesz co? Na razie nie.
Fuck.
Jest caniak. Uwaga, dobra. Chodź, idziemy tymi kanałami, zobaczymy.
A to, to, to co z tymi drzwiami? Zostawię się?
Zostaw je na razie. Nie wchodźmy tam ty.
No, fuck.
Dobra. Schodzę w dół. Mam nadzieję, że sobie nóg nie połamię.
Au. <laughs> No, trochę to żeś sobie narobił. Fuck, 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 ostrożnie. O, a ja widzisz, ja, ja pełna... Ha. Co, i do tego jest ta pasta.
No.
Pasta, żeby coś zapalić, to jest bez sensu. A, bo to jest pasta, ty ją nałożyłeś i ona rozgrze... A, dobra. To już ma większy sens.
Gdzie to wyjdzie? Ale to, to pewnie gdzieś w głębokiej dupie.
Tu. Tu, tu się dalej da iść. Mam w, ka w kanałach jest jakiś strażnik?
Tak, tak. Nie wiem.
E, no i się nie da.
Podłóż, podłóż, teraz ty masz.
Aha, bo tu... W mordę, a co ja tu jest więcej tych trat?
Nie, są dwie, po, powinny być dwie, no tak to by było więcej pasty.
Co tu tak cicho się <laughs> wyważa? To jest dziwne. Dobra.
Zobaczymy ogólnie, gdzie to tędy dojdziemy.
W ile mniej więcej ty wtedy tą misję sam ty im przechodziłeś?
dwadzieścia minut.
O kurczę.
A oni to sami robili, wiesz?
To musimy być szybsi. Dobra, to co, otwierać tu?
Nie będziemy. E, tutaj jest jeszcze jedna.
Patrz, no to którędy?
Dobra, no to ja próbuję tędy, gdzie ja jestem. Zobaczymy, gdzie wyjdę. Aha, czy ja już jestem na terenie warehouse'u, tak mi się wydaje.
<laughs> To dziwnie wygląda. <laughs> O Boże.
Chłopie, no. No.
Ty tymi nogami w ogóle, tak jakbyś w Splinter Cell rozstawiał sobie te nogi. Fuck, tam ktoś jest.
Kurczę.
Tam ktoś jest.
Wiem, jak go zaznaczyłem. Dobra, wiesz co? Tam też jest jeden typ.
Mam, mam wyjść? Mam wyjść czy co? W dół.
Możesz, możesz.
A może ja spróbuję tym innym wejściem? Czy trzymamy się razem? Jaki jest plan? Pan ma wyższy rep level.
Jestem w szatni.
Fuck! Facet tu przyszedł! Aaaa! Musiałem zeskoczyć i <laughs> pół życia sobie zrąbać, ale facet tu wchodził. Uwaga! Wszedł, wszedł tak jak ty, ty, idzie tam do ciebie.
Widzę, widzę. Dobra.
Wracaj może, wracaj. Wracaj, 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 wracaj. Mo- może spróbujmy ten dalej, co?
Przechodzimy w ciemno tak naprawdę, więc nie wiemy, co nas tu czeka.
No, tak.
Ja to przychodziłem z typami, wiesz.
<laughs> To, to się, to się da zauważyć. Czekaj, ja się od razu wycofam, jak to otworzę, bo... <laughs> Znowu te nogi? <laughs> Jest.
Czysto.
Pajączek. Za czysto. Patrz, sody. Tymi sodami na pewno tu ktoś wchodzi. Tym bardziej, że są drzwi otwarte.
No właśnie. Ten na bank ktoś wchodzi i wychodzi. Pilnuję, ja tutaj spróbuję, bo wiem, że tutaj kontenery idzie otworzyć.
Dobra, ja, ja idź, idź tam, patrz. Ja tu patrzę.
Otwieram jeden. Coś tutaj jest.
Tu patrzę na dół. Gdzie my w ogóle mamy dojść, bo... Pięć minut.
Wiesz, musimy coś zarobić, bo to będzie trochę głupie, jak nie zrobimy nic.
Znaczy się przede wszystkim może nie zginąć, to by był już dobry plan.
Cześć, cześć. Mhm. To ja to próbuję jakoś po cichaczu, ale... No fajnie.
Ja to wlazę. <laughs> Tędy też obejdę.
No ja słyszę.
Fuck, co to za głos?
O, o, coś tu jest.
Masz coś?
Money back.
Dobrze. Bierzemy i spadamy?
Wiesz co, jedna to tak trochę...
Fuck! Ej, tu jest... Nie, ten klawisz. Tu jest super typa, tak a propos, za nami.
Wiesz co, będziemy zrzucać te torby...
Aha, i my mamy trzy różne miejsca ewakuacji. A to patrz, tam jest bliżej. Czemu idziesz do tego dalszego? Myślisz, że tam będzie łatwiej?
No pójdziemy do tej łódki, nie?
Nie wiem, gdzie jest. Co to jest? Którędy żeśmy Fuck!
Czy jest kamera?
Zestrzelić?
O kurde. Nie, bo się kapną.
Ale ja mam E M C, to mogę jakoś tym wyłączyć?
Pod nią przejdź.
A czemu idziemy w ogóle teraz inną drogą? Tu nie było tego typa przypadkiem?
Everything's good. Just banged my head on the toilet. No problem.
On tędy łaził, my się tu staramy, a to on musiał tędy łazić, bo są te drzwi.
Możliwe. Ja wezmę go, wpieprzę do wora i chyba tą zbroję właśnie przy...
Dobra, ja, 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 ja biorę kasę.
Bierz kasę i daj na tam. Ja go po prostu do wody wpieprzę. Taka będzie racja. I poszedł.
Okej. My też się możemy na tym śmignąć, czy nie?
<laughs> Nie, nie w tej misji.
Eee.
Na innych można. Aż nie wiem, czy to jakiś gość ma jakiś... Co to było?
Nie wiem. Fuck, kamera!
Aha, no to chodź tu, no, tędy.
Gdzie ona jest w ogóle?
Tam, zaznaczyłem cię. Chodź tędy. Do mnie chodź.
Fuck.
Dobra, trzeba potwierać te kontenery, bo to są te pieniądze. Dobra. Nie wiem, ile powinniśmy mieć.
No.
Co weź?
Czekaj, ej, tu są palety, tak w ogóle. <laughs> Nie wiem, czy to ma jakiś... No nie wejdę, no lol.
To wejdź naokoło.
<laughs> Badży! Dobra. Badżyło się. Ale uwaga, bo tam jest naprawdę dużo typa. Bo musimy wszystkie trzy wziąć, żeby się ewakuować.
Bo to się można schować.
A my musimy wszystkie trzy torby wziąć?
A są trzy tylko?
No nie, ale jest lot D D pod jeden na trzy mamy, nie? No to chyba tak. To musimy wszystkie, żeby się móc dopiero ewakuować. Fuck.
O Jezu, dzięki, żeś mi go zaznaczył, bo ja go nie widziałem. No on bardzo niekomfortowo tutaj stoi. E, powiedz mi, czy ktoś oprócz tam...
Nie. Idzie, idzie, znaczy się czekaj, patrzy. Nie wiem, czy on by cię zauważył. Dobra, on sobie poszedł. Poszli sobie obaj. To nie wiem, czy on, ten drugi facet ci nie będzie próbował obejść z drugiej strony właśnie. Bo on gdzieś tak się mniej więcej kierował. Fuck, a tu typek koło mnie przeszedł.
Wyobraź sobie, że właśnie ci tak kierował.
Wow, wow, wow. Wow, ej, i co ja ma-, mogę go zabić?
No zabij, ale musisz od razu...
Nie, ale tu właśnie reszta widzi. Fuck. Jestem w tym kąt. Fuck, idzie tu do mnie!
Can, can you speak a little louder? Sounded like you were buying me dinner.
Dobra, zwiałem. Co tam jest ten czerwony wykrzyknik?
Nie wiem.
Fuck, ktoś mnie widzi! Ja nawet nie wiem skąd! Ej, Lip, spójrz w moją stronę, jak masz tam dostęp. Fuck, tam jest jeden koleś!
Kurczę.
Cool, I don't see anything.
Dobra, dawaj.
Albo to jest cywil, to jest cywil!
Zabij go, zabij.
Ale to jest cywil!
Ej!
Ja go wiążę.
Uh, everything is fine. Everything is cool.
Zabij, zabijaj, zabijaj, zabijaj. Kogo będziesz widział, tego zabijaj.
Ale cywila!
A cywile to nie.
Cywila związałem, leży na ziemi. To gorzej, że tu typek łazi. Na, twoja pra prawa. Tam w ogóle właśnie z tyłu też jest typ. Fuck!
To ci drań.
Dobra, schrzaniamy, którędy?
Dobra, przeszukujemy to najlepiej.
A to...
Daj, przeszukujemy, bo już i tak leci.
Cywil, cywil. Gleba, gleba!
Down on the ground. Lie down.
Wol, Wolf już przybiegł, dobra. Drużyna nasza.
Są pieniądze.
Masz? Dobra, bierz, ciśnij.
Są drugie, dawaj, bierz.
Gdzie są, są, są.
Tu, w tym, tym.
Dobra, i to wszystko. I spadamy. Cholewcia, było tak blisko, ten jeden typek się wziął. Ale w ogóle tu koło mnie też stał typek i on mi cały czas wykrywał, ja nawet nie wiem, skąd on był.
Ale przeszukamy to, bo tu może być duży zarobek.
Nie, lipa. I za piętnaście sekund mamy moment, że się nie da uciec. <laughs> Przedraliśmy.
Dawaj, ja już tu jestem.
No ja nie dojdę nawet. Ja, ja lecę do sznura. Lipa, cztery, trzy, dwa, jeden. No i poszło. Z- sfailowaliśmy.
Dobra, musimy jeszcze raz spróbować.
Ale to, to już nie ten, bo to już... O Boże.
Już trochę za długo.
No. Dobra, my się z wami żegnamy. Z tej strony mówił Arhenox.
I Dawid, czyli Papa Smurf.
Czyli... Tak, czyli najlepsi włamywacze na świecie, którzy zmaszczą wszystko.
Którzy się dali wykryć na samym końcu.
<laughs> Ale skąd się ten typek wziął? Dobra, <laughs> żegnam się z wami. Do usłyszenia.